Druga część filmu pokaże nam ciąg dalszy zmagania konfrontacji sztuki jazdy Gran Turismo. Zostało już tylko 6 miejsc do półfinału, awansowało już w tym momencie 9. Czyli w sumie 15. Będzie to półfinał składający się z trzech grup po 5 aut. Nadal na torze Grand Valley East. No i zaczynamy. Przed nami czwarta grupa, ćwierćfinałowa, a w nim auta takie jak Toyota Wet Sport Celica, Honda CRX Del Sol rocznik 93 VXI, Toyota AE86 Corolla, Nissan Daishin Silva, Mazda Re Amemiya RX-7. Start na razie czysto. Na razie tak samo. W pierwszym zakręcie widać, no już Mazda jest na pierwszym miejscu. Widzimy Daishina Silva teraz na drugim miejscu. Jeżdżą prawie tak samo, Wets jest trzeci. Honda CRX jest na miejscu już ostatnim, już daleko. No i chyba tak zostanie z tą trójką, no chyba że jeszcze coś Toyota AE86 zmieni. Bo są momenty, gdzie przejeżdża bardzo szybko. No, widzimy kłopoty Wetsa, Sport Celiki, też z Toyoty, który jest obecnie trzeci, no tam problemy na jednym zakręcie. Na czele na razie Mazda, Amemiya, RX-7. Za nim jest Daishin Silva, który traci już blisko jakieś 0,7 sekundy. Potem jest Wet Sport Celica, już no z dużą stratą. Potem jest Toyotka, kolejna, która się już no raczej nie dostanie, chyba że wykona jakąś sztukę i przegoni Wetsa Sport Celikę. Ale to jest raczej niemożliwe. Honda CRX jest już daleko na ostatnim miejscu, także już tutaj nie ma szans na awans. No i tak jak wyszło. Mazda na pierwszym, Nissan Daishin Silva na drugim, Toyota Wet Sport Celica na trzecim, Toyota AE86 i Honda CRX.
No i teraz przed nami już została praktycznie ostatnia grupa ćwierćfinałowa i powstaje pytanie, kto dostanie się do 15 najlepszych. Pozostały już tylko i aż 3 miejsca do półfinału. Do ćwierćfinału dostały się takie auta jak BMW 323 Ci, Nissan R33 GTS 25 Type M, Daihatsu Storia RX4, Dodge Concept Car, Mitsubishi Evo 6, Rally Car. Na razie czysto. Czwórka już, jak na razie będzie się bić o to ostatnie 3 miejsca do półfinału. Daihatsu Storia X4 już jest ostatni, raczej już nie ma szans na dostanie się do kolejnego etapu. No teraz wychodzi, że Evo 6 jest minimalnie lepszy od Concept Cara. Potem jest Skyline i BMK. No jeszcze Evo 6, ale już tam Skyline powoli zaczyna przyspieszać. Tak, już w tym momencie BMK też przyspieszyła. Teraz 3 auta będą się bić o drugie miejsce, z tego co widać. Evo 6 jest na razie pierwszy. No jednak Concept Car drugi. To jest na razie pierwsze okrążenie. Jeszcze się rywalizacja nie zakończyła. No i ta prosta teraz będzie przesądzać o wszystkim. No jednak Concept Car drugi, Skyline trzeci, BMK czwarty. Jest jeszcze szansa, żeby BMW się dostał. Strata jest niewielka, jest strata do odrobienia. Concept Car i Skyline. I BMK oczywiście. Nadal w bardzo niewielkich do siebie stratach. Concept Car jest już drugi. Już raczej odskoczył już poważnie, no, bardzo szybko przejechany poprzedni zakręt, jeszcze poprzedni, także no pokazał swoją klasę. Teraz będzie wojna o trzecie miejsce pomiędzy Skyline'em i BMW. Czy BMW jeszcze skorzysta z tej okazji? Zobaczymy. No tutaj Skyline małe problemy. BMW jakby wolniej. I bo wszystko skończyło na pierwszym miejscu, Concept Car drugi, a na trzecim miejscu Skyline. No niestety BMW nie dał rady, czwarte miejsce. I Daihatsu Storia, który się, no, można powiedzieć, praktycznie turla na tej prostej i dojedzie jako ostatni na metę.
Już mamy listę 15 aut, które załapały się do półfinału. No, widzimy tutaj takie auta jak BMW 320 Ci, Renault Laguna V6, Dodge Concept Car. No to są auta, które no, znajdują się na zupełnie innym kontynencie niż no, spora większość aut. Większość z nich to są same Japońce praktycznie, także no, będzie ciekawie, czy któryś z tych trzech się dostanie, załapie do finału. No i zapraszam oczywiście na ósmą część konfrontacji sztuki jazdy Gran Turismo.